Witam serdecznie, Tomasz Tomasik, fizjoterapeuta, założyciel Akademii Spa, trener japońskich technik masażu Kobido, osteopatii estetycznej oraz Zoga Face Integration. Chciałbym przybliżyć Wam autorską metodę Wojtka Cackowskiego, która skupia się na pracy na mięśniach mimicznych, czepcu ścięgnistym, dekolcie oraz szyi. W zależności od tego, jak położone jest nasze ciało, pracuje z obszarem twarzy w bardziej wyspecjalizowany, precyzyjny i wyselekcjonowany sposób. Zoga Face Integration polega na manualnej manipulacji mięśniowo-powięziowej mięśni mimicznych, która pomaga nam przywrócić wszelkiego rodzaju asymetrię twarzy. Oceniamy wektory napięć i likwidujemy wszelkie napięcia mięśniowe, które są wynikiem naszych codziennych grymasów czy emocji, które wyrażane są na naszej twarzy. Przede wszystkim zależy nam na prawidłowym przywróceniu swobodnego ślizgu mięśni względem sąsiadujących tkanek, a więc skóry względem tkanki tłuszczowej, poszczególnych warstw tkanki tłuszczowej, głębokiej powięzi otaczającej, generalnie wszystkich drobnych struktur, które warunkują to, czy nasza twarz wygląda zdrowo i pięknie. Większość metod kosmetycznych, które leczą objawy starzenia się naszej twarzy, koncentrujemy się na pracy od zewnątrz, gdzie tak naprawdę największa skuteczność pracy jest to praca od środka, od wewnątrz. Kiedy usuniemy wszelkie bloki mięśniowe, usuniemy stany limfostazy, czyli przywrócimy prawidłowe krążenie, prawidłowy tonus mięśniowy i nasza twarz wówczas będzie wyglądała zdrowo i pięknie. Musimy pamiętać, że to, co dzieje się na naszej twarzy, nie jest wyizolowane od tego, co dzieje się na naszym ciele. Zoga Face Integration nie jest więc metodą, która uczy powtarzalnych schematów ruchów, ale daje precyzyjną możliwość pracy w zależności od wzorca napięciowego, który został skumulowany u danej osoby. Pierwszą, najważniejszą rzeczą jest precyzyjna palpacja, czyli wyczulone, delikatne dłonie, które określają nam struktury anatomiczne, na których pracujemy, oraz znajomość anatomii, która pozwoli Wam na odpowiednią głębokość pracy, czyli wielowarstwowa praca, aby wiedzieć, w jaki sposób i w którym miejscu zahaczyć mięsień, aby odpowiednio go zmanipulować i rozluźnić. Cały program składa się na 3 stopnie. Po każdym stopniu otrzymujecie odpowiedni wachlarz pracy, aby Wasza praca była coraz bardziej skuteczna, aby po pierwszych sesjach uzyskiwać szybkie i spektakularne efekty. Pierwszy stopień to praca na tkankach od zewnątrz, czyli manipulujemy mięśnie mimiczne, czepiec ścięgnisty, dekolt i szyję. Na drugim stopniu koncentrujemy się na pracy wewnątrz usta, gdzie bezpośrednio pracujemy na mięśniach oraz głęboka praca na strukturach mięśni szyi, czyli korygujemy to ustawienie odcinka szyjnego, bo to ma bardzo duży wpływ na to, w jaki sposób się starzejemy. I trzeci stopień to już certyfikacja, Czyli pracujecie indywidualnie na pacjentach, dobieramy wówczas na szkoleniu terapię w zależności od tego, jaki tonus mięśniowy został skumulowany u danej osoby. Po ukończeniu trzeciego stopnia i zdaniu egzaminu otrzymujecie certyfikat terapeutów Zoga Face Integration. Zapraszam na najbliższe szkolenia w Polsce i na świecie. Do zobaczenia.